Witajcie! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o promieniowaniu ultrafioletowym. Zaczniemy od tego, czym jest promieniowanie UV, czy zabija wirusy i bakterie. Powiemy także na temat dawek oraz niebezpieczeństw związanych z tym promieniowaniem. Promieniowanie UV należy do tak zwanego promieniowania elektromagnetycznego, czyli tego samego, co światło widzialne, mikrofale czy fale radiowe. Jeżeli spojrzymy na widmo fal elektromagnetycznych, to promieniowanie UV ma nieco wyższą częstotliwość od promieniowania widzialnego. Wyróżniamy trzy zakresy promieniowania UV. Jest to UVA, UVB oraz UVC, zależnie od długości fali. Dla fal o długościach poniżej 124 nanometrów rozciąga się pasmo promieniowania jonizującego, czyli takiego, które jest w stanie rozrywać wiązania chemiczne. Działanie bakteriobójcze i wirusobójcze obserwuje się jednak w paśmie od około 200 do około 300 nanometrów, ponieważ promieniowanie to jest silnie absorbowane przez kwas nukleinowy, DNA oraz RNA. To natomiast prowadzi do defektów, w tym do powstania dimerów, które uniemożliwiają dalszą replikację lub ekspresję kluczowych białek, prowadząc do dezaktywacji lub śmierci patogenu. Należy podkreślić, że UV działa praktycznie na wszystkie wirusy i bakterie. Promieniowanie UV, chociaż w większości leży w obszarze promieniowania niejonizującego, jest niebezpieczne dla człowieka. Szczególnie niebezpieczne jest promieniowanie z zakresu UVB oraz UVC, które powoduje poparzenia, może prowadzić do nowotworów skóry oraz powodować uszkodzenia wzroku. Nie należy zatem wystawiać ani oczu, ani skóry na działanie tego promieniowania. Przekonali się o tym boleśnie uczestnicy imprezy w Hongkongu w 2017 roku, kiedy to jakiś idiota dla uzyskania ciekawych efektów wizualnych użył lamp UV. Na nieszczęście były to lampy UVC o mocy 30 W, a nie UVA, które nawiasem mówiąc też nie są dobrym pomysłem. Przez kretyna wiele osób miało poparzenia skórne oraz problemy z oczami. Wróćmy jednak do dezynfekcji. Najsilniejsze działanie dezynfekujące występuje w paśmie UVC pomiędzy 250 a 280 nanometrów. Jednak większość urządzeń w naszym otoczeniu, nawet jeżeli sprzedawcy opowiadają nam o ich dezynfekującym działaniu, pracuje w zakresie UVA, około 400 nanometrów. Na przykład większość grzałek do butów co najwyżej fikuśnie wygląda, ale nic nie dezynfekuje, bo jest to pasmo UVA. Tak samo lampy UV do utwardzania lakierów czy latarki UV również pracują w zakresie UVA. Widać ciekawe efekty wizualne, luminescencję, czyli świecenie przedmiotów pod wpływem działania UV, jednak nie ma to działania dezynfekującego. To jest na przykład proszek do prania. Ładnie świeci, prawda? W urządzeniach tych najczęściej zastosowane są tanie diody UV lub jednowatowe diody UV o długości fali około 400 nanometrów. Do działania dezynfekującego potrzebujemy odpowiedniej lampy wyładowczej lub diody UVC. Tyle, że jedna taka dioda kosztuje w detalu około 20 zł.
Możemy też kupić gotowy produkt do sterylizacji, do czego Was zachęcam. Oczywiście jeżeli widzicie zastosowania i uważacie, że to ma dla Was sens. Po prostu samodzielne wykonanie sterylizatora jest trudne i dość drogie. Sterylizatory stosowane są na przykład w służbie zdrowia, do uzdatniania wody czy sterylizacji żywności, jak również w gabinetach kosmetycznych. Mogą nam posłużyć na przykład do dezynfekcji maseczek jednorazowych czy metalowych narzędzi. Pamiętajcie, że według badań naukowych maseczki chirurgiczne czy budowlane nie zabezpieczają osoby zdrowej przed zakażeniem. Jednak powinny je nosić osoby chore, podejrzewające chorobę lub opiekujące się osobami chorymi. Maseczki powinno się używać tylko jeden raz i często zmieniać. Ewentualnie można ją dekontaminować, jednak nie za bardzo nadają się do tego różne detergenty. Alternatywnie maseczkę można również położyć w ciepłym miejscu na kilka dni. Jednak jeżeli chcemy zdekontaminować ją szybko, to naświetlenie promieniowaniem UV wydaje się dobrym pomysłem. Należy pamiętać, aby naświetlić obie strony maseczki. Promieniowanie UV działa jedynie powierzchniowo, czyli nie nadaje się do dekontaminacji odzieży, ponieważ i tak nie dotrze do wnętrza ubrania, np. kurtki. Może się natomiast przydać, jeżeli chcemy zdezynfekować powierzchnię. W tym celu jednak należy opuścić pomieszczenie, a następnie je wywietrzyć, ponieważ może powstać duża ilość ozonu, który chociaż będzie wybijał wirusy i bakterie, ale również nie jest korzystny dla człowieka. Do dezynfekcji jedzenia też możemy użyć promieniowania UV, co zresztą stosuje się podczas produkcji żywności. Natomiast jeżeli mamy możliwość, to zawsze lepiej jest umyć żywność, owoce, warzywa czy słoik z dżemem, niż naświetlać to promieniowaniem UV. Nie popadajmy w paranoję. Do dezynfekcji przedmiotów natomiast, takich jak telefon komórkowy czy okulary, najlepszy będzie alkohol izopropylowy o stężeniu 70 do 100% lub etylowy o stężeniu 70-80%. Jak wykonać taki płyn do dezynfekcji przedmiotów lub rąk, możecie się dowiedzieć z naszego wcześniejszego filmu. Link u góry i w opisie poniżej. Co do promieniowania UV, pozostaje jeszcze kwestia odpowiedniej dawki. Aby usunąć około 90% patogenów, stosuje się dawki od 2 do 8 mJ na centymetr kwadratowy. W układach oczyszczania wody stosuje się standardowo dawki około 40 mJ na centymetr kwadratowy, co usuwa 99,99% patogenów. Maksymalna bezpieczna dawka, jaką mogą przyjąć ludzie, to około 6 mJ na centymetr kwadratowy. Stąd w różnych laboratoriach stosuje się lampy o bardzo małej mocy, 0,2 mikrowata na centymetr kwadratowy, co po 8 godzinach pracy daje około 5,8 mJ na centymetr kwadratowy. Dawka jest to iloczyn gęstości mocy lampy, wyrażonej w miliwatach na centymetr kwadratowy, przemnożonej przez czas naświetlania w sekundach.
Możemy zatem użyć słabszej lampy, tylko dłużej naświetlać. Promieniowanie UV jest bardzo uniwersalnym sposobem dezynfekcji czy wręcz sterylizacji przedmiotów. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.